Witam serdecznie, nazywam się Paweł Wilkicki, jestem mieszkańcem Sopotu. Startuję w wyborach na Sejm z ramienia partii PJN, a teraz chciałbym Was zaprosić na wycieczkę po mieście, w którym mieszkam. Chciałbym pokazać Wam Sopot, jakiego nie znacie. Chciałbym pokazać Wam to, co w Sopocie chciałbym zmienić. Łysa Góra w Sopocie, jedno z piękniejszych miejsc, jedno z nielicznych miejsc na świecie, gdzie można jeździć na nartach i widzieć morze. Nie do końca wykorzystane, ponieważ działa w zasadzie tylko w zimie. Moim marzeniem jest, aby Łysa Góra była całoroczna i jest to spora inwestycja, ale myślę, że Unia Europejska spokojnie do tego dołoży. Chodzi o sztuczną nawierzchnię, aby w lecie można było swobodnie się poruszać na tej Łysej Górze, na nartach czy desce snowboardowej. Sopot to nie tylko Monte Cassino, piękna plaża i molo, ale też fantastycznie wielofunkcyjny stadion lekkoatletyczny. Piękna scenografia, dookoła las, dużo różnych możliwości uprawiania sportów, no w zasadzie cały komplet lekkoatletyczny. Ścianka wspinaczkowa, baza hotelowa, siłownia, to wszystko sprawia, że naprawdę to miejsce ma potężny potencjał i bardzo często używany jest też do imprez firmowych, gdzie ludzie zza biurek mogą poczuć się jak gwiazdy lekkoatletyczne, uprawiając różnego rodzaju sporty. Kolejny przystanek w Sopocie to miejsce, w którym najtwardsi faceci stają się chociaż na chwilę dziećmi. Jest to tor gokardowy w Sopot Wyścigi, który ma ponad 500 metrów długości, dosyć szybkie, no, jak na te możliwości gokardów to są bardzo szybkie i tor wymaga no, już znajomości jazdy samochodem wyścigowym, można powiedzieć, takie maleństwo, ale wyścigowe. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie i tych, którzy chcą się sprawdzić. Są organizowane różnego rodzaju wyścigi dla firm, dla osób prywatnych, a także raz na rok Grand Prix Sopotu, którego pierwszą i drugą edycję byłem organizatorem. Piękne, piękne tereny sopockiego hipodromu, gdzie gdybym nie bał się koni, spędzałbym na pewno dużo czasu. Wszystkich serdecznie zapraszam do Sopotu na hipodrom. Tutaj można skorzystać z trenera, który pomoże nam oswoić się z końmi i dostarczyć nam dużo pozytywnej energii. Witam serdecznie na sopockich kortach SKT. W tle szkoła numer 7, podstawowa, do której chodziłem, a to miejsce uczęszczałem jako małolat, pamiętam to codziennie. Ale niestety, żeby trenować, nie stać mnie było, żeby trenować w Sopocie, więc 2-3 lata dojeżdżałem na Lechię do Wrzeszcza. I tu mam taki apel, czy nie można by było tych kortów w Sopocie zrobić bezpłatnych dla młodzieży do lat 16? Jest to zbyt duży wydatek, 30-40 zł za godzinę grania na korcie i nie każdego stać, więc mam nadzieję, że przyjdzie taki dzień, w którym moje dzieci lub inne dzieci będą mogły spokojnie, jeżeli są te korty wolne, mogły z nich korzystać. Środek dnia, sobota, proszę zobaczyć, te korty są puste. Czy nie można było tego wykorzystać i dzieci tutaj zaprosić za darmo? Myślę, że to jest do zrobienia, kwestia dobrej woli. Jesteśmy w samym, można powiedzieć, sercu Sopockiego Parku, gdzie, jak widać, tak zwany Wembley. Jest to dosyć spora przestrzeń. Ja osobiście chciałbym tutaj zrobić, może nie orlik, ale taki kompleks sportowy, czyli boisko do piłki nożnej, oczywiście na trawie sztucznej, oraz boisko do koszykówki, żeby jednak można było tutaj z czystym sumieniem przyjść i pograć, nie niszcząc trawy. Okej, no tym razem molo sopockie, piękne, całosezonowe, co ważne, ale niestety wakacje się skończyły i całosezonowe niestety plaże nie są, ale jest jeden projekt dosyć śmiały mojego autorstwa, aby wybudować na plaży taki wielki, taki duży, jakby to powiedzieć, no, szklarnię, może szklarnię lub budowlę, zaadoptować 100 metrów plaży i 50 metrów wody i wybudować taki, można powiedzieć, całosezonową plażę. Są kraje, w których takie rzeczy działają. Daleko nie trzeba szukać, bo w Berlinie Tropikalna Wyspa, całosezonowy, bardzo śmiały projekt i co ważne, cieszy się olbrzymią popularnością, więc jest to jakieś takie marzenie. Druga sprawa, fajnie by było, to zaobserwowałem w Miami, będąc w 2009 roku, wyspę. Po prostu wybudować na przykład kilometr od plaży, od mola, wybudować taką wyspę, na której można by się było spotykać, podpływając tam czy motorówką, czy żaglówką, czy po prostu nawet kajakiem. Jest to też śmiały projekt, aczkolwiek działa już to w wielu krajach. Ja mówię, osobiście w Miami widziałem, naprawdę zdaje egzamin. Ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że jako poseł będę mógł Was zaprosić do Sopotu w zimie na plażę, a w lecie na narty. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Do zobaczenia. Paweł Wilkicki, bye.